Kilkanaście lat temu taki wielkopolski skład, który się nazywa pięć dwa D G, może niektórzy słyszeli, wypuścił taki, taki numer z ciekawym teledyskiem, który był zatytułowany Gdzie ty jesteś? I on się zaczynał od takich słów. Napiszę list otwarty do prezesa Drogi Mlecznej, czy może widział się z tym, co nam obiecał życie wieczne. Zarząd nic o tym nie wie, rada nadzorcza milczy, to skąd prosty człowiek ma wiedzieć, czy może w końcu na coś liczyć. I to się może wydawać taki trochę zabawny tekst, ale ten utwór wcale nie jest zabawny. On pokazuje wielki dramat człowieka i jego zmagania się, jeśli chodzi o relację z Bogiem. I oczywiście możemy sobie rozkodować ten, te, te przenośnie literackie, kto jest zarządem, a kto radą nadzorcą, kto milczy o, o tym, czego człowiek szuka. Jak sobie przestawimy na Kościół, no to jest to pewno, w pewnym sensie taki krzyk rozpaczy wobec Kościoła, że nie jest tym, kim ma być. Zasiadł, rządzi, a nie umie pokazać człowiekowi tak naprawdę, po co mam żyć i co mi ta wiara może dać w konkretnym sytuacji życiowej. No właśnie, jak doświadczyć Boga żywego? Czym powinien być Kościół? E, czy nie wystarczy mieć tylko prywatnego przekonania właśnie o tym, czy Bóg istnieje, czy nie? Jakiś mały sens życia tylko dla mnie, jakkolwiek to wygląda. To jest ważne pytanie, to jest pytanie egzystencjalne. Kiedy na naszych oczach jakiś obraz Kościoła umiera, pamiętamy, że naszym obrazem przewodnim jest paląca się katedra w Notre Dame i te zgliszcza, które stały się pewnym inspiracją do poszukiwań istoty i sensu. Tak samo się dzieje pośród nas. Właśnie. Jak wejść? Czy Bóg tak chciał, żeby, jeżeli jest, jeżeli jest prawdziwy, jeżeli jest żywy, to czy Bóg tak chciał, żeby każdy musiał gdzieś to po prostu prywatnie sobie tą drogę znaleźć albo stawiać pytania? Czy tylko to chodzi? Nie? Czy jest jakiś inny sposób bycia Boga, gdzie ja mogę egzystencjalnie dotknąć, że to jest prawda? I to jest pytanie o Kościół. I to jest pytanie o Kościół. Dlatego, czego, czego chce Bóg. Dziś przeżywamy uroczystość świętego Józefa. No i w różne teorie o Józefie można snuć.
Ale tak naprawdę upraszczając trochę bardzo, o co się dzieje w historii Józefa, też w kluczu, o którym my mówimy, historia Józefa to jest zaproszenie Józefa do historii, że Bóg chce wejść w relację we wspólnocie. Jezus pierwszą wspólnotową relację stworzył między Józefem, Maryją i nim. To było pierwsze trio. To była pierwsza mała komórka Kościoła tak naprawdę. Nie? Kiedy były między nimi normalne relacje. Bóg człowiek egzystował z dwojgiem ludzi, tworzyli relacje i był obecny pośród nich. A to de facto właśnie powinna być istota Kościoła. Nie da rady być chrześcijaninem jedynie na zasadzie światopoglądu. Takie chrześcijaństwo prędzej czy później, zachowując pewną fasadowość, nie wytrzymuje próby czasu ze światem postmodernistycznym, w którym żyjemy. Raczej utrzymuje się pewne, pewne, jakby to powiedzieć, jakiś szacunek do jakiejś tam tradycji czy wartości, ale w głębi rzeki, w głębi serca, w głębi egzystencji nie można być chrześcijaninem tylko na zasadzie świato, światopoglądu. Mogę pozostać chrześcijaninem jedynie w doświadczeniu wiary obecnej także pośród mnie. I nie ma to nic wspólnego z takim, wiecie, sekciarskim nawzajem przekonywaniem się, że ja nie błądzę, bo inni tak samo działają. Są takie grupy w Kościele również, które bardzo zamknięte, takie są bańkami, wzajemnie, że tak powiem, nakręcającymi się duchowo. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że Bóg tak, można powiedzieć, w swojej pedagogii zaplanował rzeczywistość, że chce być doświadczalny w konkretnej wspólnocie, tak jak Jezus chciał do, doświadczyć konkretnej wspólnoty międzyludzkiej, Józefa, Maryi i siebie samego. Żył w odniesieniu, w relacji, w dialogu. Jego ja spotykało drugie ty i poznawał też, kim jest, bo Jezus przeżywał swoje człowieczeństwo, jego człowieczeństwo go nie zdominowało. Jezus się uczył, jak być człowiekiem. I, i, i to zostało także dla nas. I dlatego stajemy sobie takie, stawiamy sobie takie pytanie. I Bóg rzeczywiście, żeby to osiągnąć, daje różne dary na każdy czas, żeby tak się stało. No nie jest tajemnicą, że jeden z takich ludzi, który nam tutaj przewodzi w tych, w tych naszych rozważaniach czy towarzyszy, jest właśnie ksiądz Franciszek Blachnicki, założyciel ruchu Światło Życie, który właśnie temu poświęcił to swoje całe życie, a właśnie odkryciu, e, jak sprawić, żeby Kościół był taki, jak ma być. I to nie było tylko jego intelektualne poszukiwanie, tylko odpowiedź na wezwanie Boże, bo on to sobie odkrył, zobaczył i temu się całemu poświęcił. I Wspomniałem w niedzielę jego nawrócenie w celi śmierci siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku jako młody dwudziestojednolatek. Jako już trochę schorowany człowiek, my dziś wiemy, że on został też zabity, ale pomimo tego on wiedział, że jego życie się kończy, nie znając dokładnie szczegółów, w jaki sposób się zakończy. I chorując na cukrzycę, mając różne trudności, postanawia czterdzieści cztery lata później napisać testament. Siada też siedemnastego czerwca i właśnie zaczyna, że w pamiętnym dniu czterdzieści cztery lata temu i zaczyna spisywać swój testament. Nie przytoczę go tutaj w całości, ale chcę przytoczyć taki fragment właśnie na dzisiaj, kiedy mówimy o tym Kościele, o tym życiu, które ma się objawić pośród współczesnego świata. Ksiądz Blachnicki mówi tak. Jeżeli miałbym coś do przekazania i chciałbym coś przekazać w moim duchowym testamencie, to jest ten dar, to właśnie ten dar, charyzmat światło życia. Zrozumienie, umiłowanie, wierność wobec tego charyzmatu. Wydaje mi się bowiem, że ciągle jeszcze mało jest ludzi, także w Polsce, którzy już otrzymali łaskę zrozumienia znaczenia tego charyzmatu dla odnowy oblicza Kościoła Chrystusowej oblubienicy, Nowej Jerozolimy, wstępującej z nieba na ziemię. Gdyby Pan pozwolił mi jeszcze żyć i działać, jednego bym tylko pragnął, abym, abym mógł skuteczniej i owocniej ukazywać w pośrodku współczesnego świata piękno i wielkość tajemnicy Kościoła, sakramentu, czyli znaku i narzędzia jedności wszystkich ludzi. Popatrzcie, ksiądz Blachnicki nie mówi przed śmiercią, że gdybym jeszcze mógł żyć, to chciałbym jeszcze głosić Pana Jezusa kolejnym ludziom. Mówi coś zupełnie innego. Gdybym mógł żyć, to chciałbym pokazywać pośród współczesnego świata, właśnie w tej współczesnej filozofii, technologii, w współczesnym świecie, czym jest ten dar. Słowo tajemnica w języku polskim jest za małe. Nie mamy dobrego słowa. Innym słowem jest misterium, ale ono jest tak za religijne dla nas. Chodzi o to, że to jest coś, co przerasta nasze e, nazwanie, ale jest realne, bo tajemnica mi się kojarzy z czymś niedostępnym. I właśnie to, co się nazywa Kościół, ta właśnie no, ta oblubienica, Nowe Jeruzalem wstępujące z nieba na ziemię. To jest właśnie coś więcej niż dostrzega oko. Patrzę na coś, doświadczam czegoś, jestem pośród, a doświadczenie mówi mi, że jest coś głębszego i tam roz, rozpoznaję obecność Boga.
Często jak ludzie żyją w małych wspólnotach, czy to Światło Życie, czy innych, to właśnie tego doświadczają. Jak się ich zapyta, dlaczego oni tam zostają. Mówimy o zdrowych, nie mówię o jakichś tam, że tak powiem, bardzo zamkniętych, też się to zdarza, bo to jest natura ludzka, ale o zdrowych, to większość ludzi właśnie powie, że przez tą wspólnotę otrzymałem nowe przeżycie, co to jest Kościół, przeżycie, co to jest wspólnota. I właśnie nie chodzi tylko o takie, nie wiem, zaspokojenie siebie w tym złym świecie, ale właśnie, że to jest, że to jest konkretne, że to jest mi, że Pan Bóg tego chce, żebym tego doświadczył. Największym dramatem naszego chrześcijaństwa obecnego jest to, że to wcale nie jest takie łatwo dostępne. Że właśnie bardzo wielu ludzi, patrząc na Kościół, stawia sobie to pytanie, jak ten autor Hans z tego otwierającego dzisiaj fragmentu piosenki Gdzie Ty jesteś? O co tu w ogóle chodzi, nie? Po prostu nie mogę patrzeć na tych księży, jak mówi mój kumpel. E, myśmy wiele lat ewangelizowali razem na Woodstocku jeszcze jako klerycy e, i często jak przyjeżdżam do Polski, to rozmawiam o Kościele bardzo od, od, otwarcie, bez żadnego, że tak powiem, pudru. E, I on właśnie cytuje tam słowa jakiegoś, jakiejś tam e, pani, która mówi tak szczerze do księży, musicie to akceptować, oni was po prostu nie lubią, nie? E, dlaczego tak jest, nie? Co jest, co jest nie tak? No, jest nie tak, to podstawowa rzecz, że ktoś nie doświadczył żywego Boga i przekazuje coś, za czym on tak naprawdę nie stoi i coś takiego nie może stworzyć żywej wspólnoty. To jest żywa wspólnota, gdzie Bóg właśnie przychodzi, rozlewa się, jest obecny, rodzi się z tych takich serc, które są Jego głodne. I nie, doświadczenie Kościoła wcale nie musi być i nie rodzi się jako, wiecie, owoc, nie wiem, przeczytanych książek czy mądrych słów. Ono się właśnie rodzi w tym doświadczeniu pojedynczych serc, które otwierają się na Boga, a pośród nich przychodzi żywy Bóg. Wiele lat temu jako młody animator, to było w dwa tysiące pierwszym roku, czyli dawno temu, zrobiliśmy taką oazę zimową. Ja pochodzę niedaleko de facto stąd, z diecezji tarnowskiej, rodem jestem, z Dębicy. Pojechaliśmy w góry i zrobiliśmy taką oazę zimową dla naszych młodych uczestników z parafii na kilka dni. I jednego wieczoru przeżyliśmy z nimi tak zwaną modlitwę o uzdrowienie wspomnień. Pomogliśmy im przejść przez ich przeszłość, przebaczyć, otworzyć swoje serca na właśnie miłosierdzie Boże. I później mieliśmy uwielbienie. My naprawdę byliśmy zwykłymi, zwykłymi, że tak powiem, młodymi ludźmi bez większego doświadczenia. Jak ci prości chłopaki zaczęli grać uwielbienie, oni nie potrafili skończyć.
Myśmy nie potrafili skończyć tego, tego uwielbienia. I to był taki, można powiedzieć, namacalny moment, jak, jak w Starym Testamencie, kiedy chwała Boża przychodzi i, prawda, masz przeżycie egzystencjalne, nie jakąś traumę zbiorową, że Bóg jest praktycznie namacalny, jest pośród nas, także we wspólnocie. I, i wtedy rodzi się Kościół, doświadczasz Kościoła. Tak samo liturgia, jeżeli ci ludzie, którzy są zgromadzeni w tych ławkach, mają te serca otwarte na Chrystusa, to ta liturgia jest żywa. A jak nie, to jest tak, jak mówi papież Franciszek, że nasze liturgie wyglądają często tak, jakbyśmy wracali z pogrzebu. Nie? I to jest, to, to jest często ten poziom naszego chrześcijaństwa. Jak możesz przy, wziąć człowieka właśnie z zewnątrz, żeby przyszedł i doświadczył żywego Chrystusa, no to patrzy i nie wiadomo w ogóle, o co chodzi, nie? Gdzie to jest żywy Bóg. To jest nasze, nasze zadanie. My często myślimy, jeszcze taka narracja, którą zresztą sam Kościół podtrzymuje, w sensie w tej warstwie, nazwijmy to zewnętrznej, Kościół nie istnieje jako coś tak naprawdę, jakaś um, tylko zasegregowana kartoteka, znaczy tak się może wydawać, że tak jest, ale, ale ksiądz Blachnicki takie ciekawe zdanie e, mówi, no, wiele ich mówi, ale w tej chwili powiem jeszcze tylko jedno z jego zdań. Kiedy mówi coś takiego, czy nawet myśli, nie tylko zdanie. Kiedy Kościół stanie się widzialnym znakiem niewidzialnej rzeczywistości, jedności Ducha Świętego, kiedy, to stawia pytanie. Wtedy, kiedy grupa ludzi, chrześcijan, posiadających Ducha Świętego, okaże się światu jako zrealizowana jedność, braterska, braterska wspólnota, jako społeczność posiadająca jeden cel, jednego ducha, wyznająca jedną wiarę, przede wszystkim zaś jako grupa ludzi, którzy się miłują, sobie pomagają, służą. Taka grupa chrześcijan, widzialna, zrealizowana braterska wspólnota stanie się Kościołem, sakramentem Ducha Świętego, sakramentem wspólnoty albo wspólnotą sakramentem, czyli coś namacalnego, co ja mogę zobaczyć. Jest to stwierdzenie niesłychanie istotne, bo z niego wynika, że Kościół dopiero wtedy jest obecny w świecie jako Kościół Chrystusowy, jako sakrament, kiedy wcieli się w jakąś konkretną międzyludzką, braterską wspólnotę. Jeszcze inaczej możemy powiedzieć, że Kościół albo istnieje w zrealizowanej braterskiej wspólnocie ludzi, albo w ogóle jest w świecie nieobecny. Jest to prosta konsekwencja spojrzenia na Kościół w świetle tajemnicy Ducha Świętego. A nam się wydaje, że Kościół to jest ile procent jeszcze wierzy w Boga. No kurczę, spadło w Polsce już tylko siedemdziesiąt.
A to siedemdziesiąt procent ludzi stanowi Kościół, tak? A, a tak naprawdę Kościół jest tam, gdzie to się wydarza, a nie gdzie jest światopoglądem, kartoteką, e, przepisaniem. To nie jest, to, to nie jest doświadczenie Kościoła, to jest doświadczenie przynależności do grupy religijnej. Ale Kościół musi się właśnie egzystencjalnie, tak jak w tym jednym z wielu, na szczęście, ja mam szczęśliwe życie, że mogę żyć w żywym Kościele w wielu wspólnotach, jak z tym doświadczeniem, które wspomniałem, ja pośród prostych, zwykłych, młodych ludzi, kiedy właśnie Bóg żywy wstępuje, jest obecny. Mnie nie musi mi ktoś przekonywać, że on, że on jest, bo ja go doświadczam. Nie na zasadzie właśnie jakiejś psychozy jak w sekcie. Ja pozostaję w tym wolny, mój rozum działa, mogę odejść, mogę zostać, ale egzystencjalnie doświadczam. Właśnie widzę ten nowy wymiar. Tak samo jak patrzycie, za chwilę będziemy sprawowali tutaj bezpośrednio istotę Eucharystii, czyli powiemy słowa Chrystusa z wieczernika i co? Ja podnoszę białą hostię. No i pewnie większość z Was, a może wszyscy, daj Boże, wierzycie, że to już nie jest tylko chleb, tylko Jezus Chrystus. I to się staje sakramentem, tak? Czyli ty na to patrzysz, a twoja wiara mówi ci, że tu jest coś głębiej. I tak samo jest z tym mądrym słowem, że Kościół jest sakramentem właśnie e, obecności Boga. Czyli patrzysz na tych ludzi, słyszysz ich, widzisz ich i widzisz więcej, że to nie jest tylko fanklub jakichś pobożnych ludzi, tylko że tam Bóg rzeczywiście jest obecny. Można powiedzieć, że w takim doświadczeniu właśnie a, żywej wspólnoty wypełniają się takie, takie słowa, które są w księdze proroka Zachariasza w ósmym, w ósmym rozdziale. Jest takie, takie zdanie. Tak mówi Pan Zastępów, w owych dniach dziesięciu ludzi ze wszystkich narodów i języków uchwyci się z kraju szaty Judejczyka, mówiąc: pójdziemy z wami, bo słyszeliśmy, że z wami jest Bóg. Pójdziemy z wami, bo słyszeliśmy, że z wami jest Bóg. Pójdziemy z wami, bo mam doświadczenie, że Bóg musi być pośród was. Oczywiście, to nigdy nie jest raz na zawsze. Dlatego jako Kościół musimy się zawsze nawracać. Dlatego mamy Wielki Post, żebyśmy jeszcze głębiej pozwolili właśnie Duchowi Świętemu nas działać, abyśmy byli bardziej widoczni. Właśnie, żeby Pan Bóg był przez nas bardziej widoczny. I tak jak zacząłem też tą homilię, Bóg ma pragnienie, aby to się działało. To się nie dzieje dlatego, że Bóg ma problem. To się nie dzieje, to się nie dzieje dlatego, że my mamy problem. To się nie dzieje dlatego, że, że te serca się nie otwierają, tak? I teraz ja nikogo nie oskarżam, bo to mówię głównie właśnie do zarządu Drogi Mlecznej, nie?
To jest najgłębszy problem właśnie, żeby, stwor- żeby pozwolić Duchowi Świętemu uczynić nas Kościół. Tak? Przestać myśleć o procentach, przestać myśleć o kartotekach. Nie o to chodzi, że to nie jest istotne, to ma jakieś swoje znaczenie, ale z tego nie ma życia. To, to tak jak wspomniałem wczoraj, to ma tylko rolę pomocniczą. I tak jest, że, że Pan Bóg, Jezus Chrystus e, przez wspólnotę udziela darów, których nie można otrzymać pojedynczo. Tak jest, że w pojedynkę człowiek wiele rzeczy nie jest w stanie otrzymać, tak jak otrzymuje w wspólnocie, bo to jest, można powiedzieć, taka umiłowana pedagogia Pana Boga. I słyszeliśmy dzisiaj właśnie w tej Ewangelii, kiedy anioł mówi do Józefa: nie bój się wziąć Maryi, twojej małżonki, nie bój się. Ja chciałem zakończyć też właśnie to słowo dzisiaj takim wezwaniem do tych spośród Was, którzy może chodzą na te wieczory, a nie przynależą do żadnej, żadnej wspólnoty, być może z, z jakichś swoich nawet przekonań, a nawet także negatywnych. Być może dzisiaj tego wieczoru właśnie Duch Święty do, do Ciebie mówi: nie bój się, spróbuj, zawsze możesz odejść. Ale może właśnie to dla Ciebie jest wezwanie, aby zrobić taki krok, aby pozwolić sobie na to, żeby spróbować być w doświadczeniu wspólnotowym w małej grupie, kiedy możesz słuchać, jak Duch Święty działa w sercu innych i także Ty będziesz miał przestrzeń wypowiedzenia się i także będziesz miał to doświadczenie, że zobaczysz, że Bóg żywy zstępuje jak ta nowa oblubienica, Nowy Jeruzalem, jak ta oblubienica z nieba tu w Rzeszowie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo jest Bogiem żywym.